Przechodzicie przez przejście służbowe, schodzicie na
Dzięki akcji charytatywnej Czapka Świętego Mikołaja dwudziestego trzeciego grudnia kilkaset paczek trafiło do dzieci z rodzin mniej zamożnych. Wzorem lat ubiegłych pod koniec listopada młodzieżowi radni wspólnie z wolontariuszami po raz dziesiąty zainaugurowali to przedsięwzięcie. Młodzi ludzie wyposażeni w identyfikatory przez miesiąc kwestowali oraz zbierali dary rzeczowe w hipermarkecie Real oraz centrum handlowo-rozrywkowym Plaza. Zebrane słodycze, owoce, zabawki, artykuły szkolne czy książki trafiły w formie świątecznych paczek do dzieci i młodzieży z terenu powiatu rybnickiego. To było naprawdę poważne wyzwanie. Paczki były dostosowane do płci i wieku dziecka. Korzystając z hojności rybniczan, pierwsze paczki krótko przed Wigilią trafiły do dzieci korzystających z ośrodka wsparcia dziennego na osiedlu Nowiny. Na co dzień w świetlicy dzieci po zajęciach szkolnych mogą odrabiać lekcje czy też pobawić się z rówieśnikami. Tym razem jednak w ośrodku podejmowały Świętego Mikołaja. Dzieciaki przygotowały specjalny koncert kolęd.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, w wertepach klękają.
Dziękując za wspaniałe występy, obdarował dzieci świątecznymi paczkami. To była jednak dopiero bożonarodzeniowa przygrywka.
Przez cztery tygodnie zbieraliśmy produkty, które właśnie tutaj się znajdują. Przez dobroczynność mieszkańców Rybnika udało nam się zebrać aż tyle produktów i mamy zamiar dzisiaj razem z wolontariuszami przygotować paczki dla około sześciuset dzieci.
Młodzież miała pełne ręce roboty, jednak entuzjazmu i chęci do działania nie brakowało. W ostatnich dniach akcji szkolna aula przypominała raczej zaplecze sklepu spożywczego albo jakiejś hurtowni z owocami. To ogromny dar serca złożony przez mieszkańców naszego miasta i regionu.
To dobry moment, aby podziękować wszystkim dobroczynnym ludziom, którzy włączyli się w akcję charytatywną Czapka Świętego Mikołaja i miejmy nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze więcej produktów. Dziękuję w imieniu wszystkich dzieciaków i Młodzieżowej Rady Miasta Rybnika.
Korzystając z okazji, wypada również podziękować dorosłym, którzy wzięli na siebie trud koordynowania całej akcji. Dziękujemy Młodzieżowej Radzie Miasta, wolontariuszom i mieszkańcom. Wszystkim mówimy dziękuję i liczymy na Was za rok.